Dobry wieczór. Witajcie, moi kochani, bardzo serdecznie. Ave wam cydr, tęcza i wiadro brokatu. Vlogmas, część czwarta, czyli czwarty nasz rytuał, którym będzie przyciąganie bogactwa i dobrobytu. Jak nie oszaleję, bo moja myszka oczywiście robi co chce i nie mogę włączyć muzyki. Ale nie oszalałam. No dobra. Mam nadzieję, że wszyscy są przygotowani. Dzisiaj potrzebne nam są 4 świece plus jedna główna. Ja dam oczywiście jedną główną. Może ją tutaj postawię. Tak wyglądało. Mam też ja, jako podgrzewacz. Moja świeca żywiołów, oczywiście żywiołów. Moja świeca ołtarzowa oczywiście się pali, bo tutaj zawsze jakieś światełko jest zorganizowane. Kadzidło oczyszcza przestrzeń. No to co? Siadamy i wzywamy bogactwo. W momencie, kiedy ja będę zapalała świecę, wy również świecę zapalajcie. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogniu płomieniach, wzywam go poprzez świece, ogniska, kominki i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, wzywam go poprzez morza, rzeki, oceany i strumienie urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ziemi, wzywam go poprzez pola, łąki, lasy, macierz i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy.
Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona, Morrigan i Thor. Wzywam do kręgu i witam serdecznie wszystkich o czystym sercu, czyniących ten rytuał. Usiądźcie, czyńcie, poczujcie się bezpiecznie. Jego granice wszelkie złe energie wchłoną. Będzie on dla nas wzmocnieniem i prawdziwą ochroną. Wejdźcie tutaj bez lęku. Wzbudźmy krąg czystej mocy. Przekroczmy go z czystym sercem i czyńmy magię tej nocy. Zapalam tę świecę w energii bogini i Boga. W imieniu Matki i Ojca Duchowych. Przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań moich, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych. W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Znajdujemy się w swojej bezpiecznej przestrzeni, gdzie możemy być sobą bez lęków i cieni. Otacza nas jasne, połyskliwe światło. Z tej przestrzeni magia wszystko czyni gładko. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie dziarski, silnym krokiem, władca żywiołu ognia. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale.
Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie zwinnym, płynnym krokiem władca żywiołu wody. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie zwiewnym, szybkim krokiem władca żywiołu powietrza. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie mocnym, silnym krokiem władca żywiołu ziemi. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Za moment uwielbimy cztery żywioły i poprosimy je o bogactwo. Będziemy zapalać świece dla każdego z żywiołów. Zróbcie to razem ze mną. A na razie powtarzajcie ze mną słowa. Bądźcie razem ze mną tymi słowami. O ziemio, energio mocnych korzeni Twej głębi. Niech Twoja moc niesie stabilność i dostatek. Niech każdy krok, który stawiam, jest pewny, a Twoje skarby niech hojnie spływają do moich rąk. Niech gleba życia rodzi dla mnie plon obfitości i wszystko, co mi potrzebne, niech w me życie przynosi. Pokłońmy się władcy żywiołu. Złóżmy dla niego ofiarę. Niechaj ta świeca będzie dla niego darem.
O wodo, płynności, obfitości, nurcie życia i pełni. Niech Twój strumień płynie ku mnie swobodnie. Niech wszelkie blokady odpłyną, a bogactwo, szczęście i możliwości przychodzą lekko jak fale. Niech Twoja moc przyciąga to, co dla mnie dobre, i niech obfitość wlewa się w moje życie z każdym dniem. Pokłońmy się władcy żywiołu. Złóżmy dla niego ofiarę. Niechaj ta świeca będzie dla niego darem. Ogniu, moja inicjatywo w działaniu, płomieniu odwagi i mocy. Rozpal we mnie zapał do działania, które przynosi sukces. Niech Twoja siła rozpala wszystkie moje plany. Niech moje pomysły rodzą się z ogniem i determinacją. Niech energia Twego żaru przyciąga bogactwo, a wszystko, czego pragnę, zamienia się w rzeczywistość. Pokłońmy się władcy żywiołu. Złóżmy dla niego ofiarę. Niechaj ta świeca będzie dla niego darem. Powietrze pomysłów, wietrze nowych możliwości. Przynieś do mnie pomysły, inspiracje i kontakty. Niech Twoje podmuchy otwierają drzwi do dostatku. Niech każda rozmowa, każde słowo niesie ze sobą dobrobyt. Niech jasność Twojej energii prowadzi mnie ku sukcesom, a moje myśli i wizje zmieniają się w realne bogactwo. Pokłońmy się władcy żywiołu. Złóżmy dla niego ofiarę. Niechaj ta świeca będzie dla niego darem.
By wzmocnić nasze intencje, pokropmy nasze świece olejami, jeżeli je posiadacie. Ktoś mnie pytał, co oprócz oleju. Tak, może być oliwa. Kwestia namaszczenia to jest tak jak namaszczenie nóg, umycie i namaszczenie nóg oliwą drogocenną. Weźmy nasze kartki i napiszmy na nich. Koło czterech żywiołów jest zamknięte. Koło czterech żywiołów jest zamknięte. Koło czterech stron świata jest gotowe. Koło czterech świec mocy działa. Koło czterech przestrzeni otacza mnie powodzeniem finansowym. Koło czterech przez moc czterech. Ich moc splata się w jedno, tworząc ścieżkę obfitości, dostatku i powodzenia.
Tak się dzieje, a więc tak jest. Kartka podłożona pod świecę do momentu ich samoistnego zgaszenia. Potem należy poświęcić ją żywiołom, oddać ją żywiołom. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję za błogosławieństwa, szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny. Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję. Na nasze bogactwo i dobrobyt naszą energię kieruję. Jutro o godzinie 21 zapraszam na rytuał miłości. Jest to rytuał dla każdego, dla tych, którzy chcą wibrować tą szczególną wibracją, czy są w związku, czy szukają relacji, czy chcą polepszenia, czy chcą ugruntowania. Tutaj po prostu będziemy przyzywać miłość w najlepszej dla nas postaci do naszego życia. Także jutro, godzina 21, rytuał miłosny. Co do tego potrzeba? Jeżeli macie różową świecę, to byłoby dobrze, jeżeli nie, wy widzicie, że ja w tych małych warunkach, nie mojego pełnego ołtarza, działam na maleńkich świecach, ale z wielką mocą. Także naprawdę najważniejsze jest wyrażenie woli. Także do zobaczenia, jak ktoś chce mi jeszcze potowarzyszyć na YouTubie Wieczór z wróżką. Także będę odpowiadała na Wasze pytania. A na razie dziękuję za czwarty rytuał w miesiącu grudniu. Do zobaczenia i pa, pa.